Mammon kupuje kompa za prawie 11 kafli. W celu jest 1400 dolarów. Czyli to jest 6000 zł. Czyli to nie jest k***a tyle.
Nauczysz się, że naut APT, a ty nauczysz się, żeby zamknąć mordę, jak ci nikt nie pyta o zdanie. Dzięki.
<laughs> Mammon ma jakąś odklejkę, pisze do lasek po 20-30 lat, 10 na 10, a potem go nie chce. Którym areną dzisiaj jesteś? Dzisiaj chyba tym trzecim. Mammon, który gra tylko Nautilusem, Lux, Morganą i k***a kim jeszcze w sumie. I Nocturnem.
Czy robię teraz challenge bezcukrowy? Tak. Kupiłem dzisiaj 3 kole 1,75 litra, niestety.
O!
Even in my heart I see you're not being true to me, deep within my soul.
Mamon apeludziki w formie. Patrzymy.
Ej, w ogóle oglądałem ostatnio sobie po necie, właśnie powiem wam ciekawostkę fajną i przeglądałem sobie ostatnio i tu macie dosyć ciekawą pracę i dosyć sporo z tego zarobić idzie.
O!
Tam robiłem rekonesans, gdzieś w Stanach to podobno bardzo ładnie, bardzo ładnie to pyka. Ktoś z was jest w Stanach, czy
Wiem, co kurwa on powie, bo ja widziałem po tych lajkach jego jebanych. Te kurwa czyszczenie tego chodnika tą kurwa wodą. Uwaga, zaraz to opowie o tym. Że czyszczenie czegoś tam wodą.
się orientuje, czy cokolwiek, to sobie zerknijcie, to całkiem sprytna rzecz. Bo faktycznie ludzie zamiast te podjazdy całe przebudowywać, przerabiać, to właśnie zamawiają firmę, która nakłada jakąś substancję, która wypełnia te nierówności w podjeździe, co jest tańsze, szybkie do zrobienia i kasy z tego można zarobić, no nie? A to ty myślisz, ziomeczku, że jak sprzedam kosę za 800 zł, to za 800 zł kupię komputer, tak? To jest twój tok rozumowania, panie
No to kurwa, nie, no ile tu kurwa brakuje? 200, kurwa, ile? Ile? 250 dolarów, uwaga, wpisuję USD na PLN 250. Czyli to jest kurwa 1000 zł. Już ma 800. Te kurwa, ten skin do Mastera i te orby, co teraz kupił przed chwilą, to już jest kurwa 1000. Tyle, ile mu brakuje. Co on pierdoli? No nie rozumiem.
1, 4, 2, 3? To uważasz, że za 800 zł kupię komputer, tak? No, nie jest warta tyle, ile mi brakuje do kompa. Policz sobie, ile pieniążków jest w Donation Goalu, no nie? Przelicz sobie to. Ja kompa kupuję za prawie 11 kafli.
No przeliczyłem.
Ziomuś, k***a.
Mammon kupuje kompa za prawie 11 kafli. W celu jest 1400 dolarów. Czyli to jest 6000 zł. Czyli to nie jest kurwa tyle komputer, tylko dwa razy więcej. Ja się pogubiłem, ja nie rozumiem, o co tu chodzi już. Nie wiem, nie mam pojęcia.
To jest część. Ja drugą część dorzucam jeszcze z Skill, ziomo. Jeszcze monitor się okazało, że będę musiał 144 Hz kupić i pyk, i kolejny 1000 doskakuje.
No, no.
Zaraz się okaże, że nie wiem, niewygodnie mi się siedzi i będę musiał zaraz znowu 1000 wydać kolejny. Jeszcze. Także wolę sobie poczekać i zarobić.
Yeah.
I w zasadzie już zarobiłem, tylko teraz będę czekał na wypłatę i kupić to, tak?
Już fotel będzie.
Więc... Zaraz to będziesz miał... Nauczysz się, że naut apetytu, a ty nauczysz się, żeby zamknąć mordę, jak ci nikt nie pyta o zdanie. Dzięki.
<laughs> Ale odpowiedział.
Dobrze mnie podjarali teraz.
Twoim zdaniem czemu tak przeciąga co chwilę? Wypierdolił hajs na slot, czy może ma jakiś lęk przed zmianami? Mi się wydaje, że może mieć lęk przed zmianami i też przepierdolił kasę w kasynie. Naprawdę. Ja to w coraz bardziej wierzę. No mówię poważnie. Tak jak ten shot u mnie, co jest ten na Twitchu, że Mammon się odpalił. Ten, co tam wcześniej puszczałem. On pierw powiedział, wszystko w ciągu 10 minut było. Powiedział, że mu brakuje 1000, potem nagle, że 1500 mu brakuje, potem, że 2000, a potem, że 5000. A potem powiedział, że już w ogóle ma pieniądze, tylko musi miesiąc poczekać, że nie musi zbierać nawet. Ja nie mam pojęcia, o co chodzi. Nie wiem, nie mam pojęcia. On co chwilę, kurwa, co innego gada. Raz, że 1000, raz, że 2, raz, że 5, raz, że już ma w ogóle pieniądze, tylko musi poczekać. Nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że tej kasy w ogóle nie ma po prostu, tak naprawdę.
Bo teraz mogę ich zabić, bo nie mają. Szkoda, że znowu u mnie gość wychodzi. Ej, bez kitu, muszę znaleźć sobie dziewczynę, która umie grać AD carry. I będę z nią sobie orał, ale będzie kurwa sztosik wtedy.
Jezus Maria. Ale kiedyś mówił coś takiego średnio raz na 2 miesiące. Teraz gada tak 10 razy dziennie, kurwa. Naprawdę. On o wiele częściej teraz takie coś gada. Nie wiem, o czym to świadczy.
Tak, wiem, wiem, marzyciel. <laughs> No i muszę go ratować. I ginę przez to teraz. Niestety, przez siebie śmietniku jebany ginę teraz. Chodź na ryby pójdziemy.
Co ty?
Dobra, on się zjara tam śmietnik.
<laughs> Udało się.
Jak odwaliłem? Dla mnie wyszło dobrze.
Kurwa, myślałem, że go heal nie przeżyje i się wkurwi.
Support za AD carry. Ziomuś, to wyszło bardzo dobrze. No ta AP odda za chwileczkę, poczekaj. Zawahaj się, zawahaj się, zawahał się.
Zobacz, ja sobie ich one-shotuję normalnie, no nie? Łatwiutko. Pyk, pyk. Co ten kurwa koczkodan jebany robi? Czemu on im nie pomaga? Zobacz, już by był, ja z bazy doszedłem. Co za kretyn jebany, nie pomógł im.
No, na Nautilus. Jest wynalazek mamoński. Ale na kurwia to na pewno Nautilus. Jak nie ma Q. Je. Małuskie, chyba nie. Nigdy. Nic nie było takiego. Aż na kameta była.
Pierdolę, co za kurwa. Rozumiesz? Z bazy dobiegłem tu. Ten kretyn nie mógł tyle przejść. Moment. Nie ma kto ich dobić po mnie, nie ma kto ich dobić. Nie ma kto ich dobić, nie ma ulti od tego, nie ma teleportu.
Mammon ma jakąś odklejkę, pisze do lasek po 20-30 lat, 10 na 10, a potem pierdoli, że nikt go nie chce. Kurwa, kto normalny by chciał 40-latka bezrobotnego mieszkającego z Styrii.
Bo teleportował się na linię, bo się
Metę to ten kanał stworzył emotki z Esperem, teraz każdy już ma je, nawet jak się nie zna Espera. No tak, Armek, tak. Jakiś kurwa Shelly, co mówi jebać ząbka ma jakieś kurwa. Aha, z Jasperem jakieś inne kurwa, jak on mówi jebać ząbka, nawet nie wiem kto to jest w ogóle. <laughs> Teraz to każdy ma, prawda.
wypierdala. Nie wie nawet, że właśnie dostaje wpierdol w dupę. On nie wie nic, ten gość. Ten gość nie wie nic. Jeszcze ulti teraz zmarnuje, żeby uciec. Nie. Tak, zmarnował. Nice. Nie, jednak nie, teraz. Już czekał, żeby zmarnować.
Ejcie widzowie.
Już czekał, żeby zmarnować. Nie wiem, ja nie jestem w stanie wyjść z tych rank. Ja nie jestem w stanie z tych rank, kurwa. Ja nie jestem w stanie wyciągnąć tych śmieci, kurwa. Nie wiem, naprawdę, no nie da się tych chłopów, kurwa, zobacz, 1 na 7, to jest, jak to jest możliwe?
Feriksa nie pamiętam nawet.
W ogóle ja pierdolę, ty.
Nie dziwi, że jeszcze nikt nie ma głosów. No już kurwa ten. Xayoo i Multi walczyli.
No i chuj.
Moja konkurencja. Xayoo i Multi. Ja mam 300 widzów, a oni kurwa 20 tysięcy.
No najebią mnie, co ja zrobię im, no. Nic nie zrobię. Po prostu chłopy stąd do mnie dobiegają tu, no co ja mogę zrobić? Nic nie zrobię, dla mnie to jest koniec.
Równa walka, no biedny Tapsonik.
No to jest rozjebane. Nie da się zrobić, no. Nie wiem. Już teraz się ona wyjebała, to oni się... Nie, no to jest po prostu chore. To jest chore po prostu. Wszyscy giną. Po prostu. Wszyscy giną. Gość stopa wygrywa grę, bo ma Malphite kondom jebany. I tyle. Trudno, no niestety, no. Szkoda, że u mnie nie ma takiego gracza, który mi grę wyciągnie. Tylko zawsze mam takiego sieka. To jest chore, bo ja mam tak w każdej grze, no nie?
Ta. A Marenę. Patrz, Adlok, co to? Patrzymy. Którym areną dzisiaj jesteś? No czekaj, popatrzę i ocenię, zastanowię się, jakim dzisiaj jestem. Dzisiaj to ja chyba tym trzecim. Dzisiaj to ja tym trzecim kurwa jestem, tak się czuję. Kiedy Mammon osiągnie swój szczyt popularności, mi się wydaje, papryczki, że już większego nie będzie miał. Nie będzie miał. On już kurwa i miał host od Gucia, od Demonza, jakieś Xayoo Industries z nim kurwa gra. Więc już nie będzie miał. To już jest szczyt. Szczyt Mamona. Nie wiem, co musiałoby się stać. Tak, że pamiętam. <laughs> Zauważyłeś, że usunął dziubek z Instagrama? To kurwa. Jednak tego. Trochę przemyślał, że to chyba kurwa obrzydliwe jest.
Ta, no mały kamień za 5 dni on bana dostaje.
O.
Przyciągnę się tu trochę dzięki temu.
Będzie zarąbanik.
Patrz, tu, patrz. Ja muszę sejwować, bo oni sobie nie poradzą z nimi.
To jest po prostu chore. Jeszcze giną dalej. Mimo to jeszcze giną. Even in my heart I see.
Wait a minute.
Ty.
Patrz sobie na kanapki, kurde. Even in my
Ty, czemu on nuci outro Bukasa? <laughs> Co to jest? Chodzi, chodzi w lidze i śpiewa. Even in my heart I see. <laughs> Ogląda.
heart I see.
Wait a minute.
Patrz sobie na kanapki, kurde. Even in my heart I see.
I see.
Nie mogłem zobacz, zobacz śmiecia. Zobacz śmiecia, miał rybę.
Czemu Wusko ma więcej widzów od ciebie? Bo to jest lepszy streamer.
Nie, po prostu to jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite. Mógł zajebać rybę w 5, ja bym poprawił. Malphite też i koniec. Ale nie, bo po co? On woli sobie stać w krzakach AFK. Malphite wyszedł z gry jeszcze. Chodzi o 2 na 10, ale mógł pierdolnąć ulti chociaż. W Honie jak ktoś wyszedł, to mogłeś wziąć jego ludzika i
Kurwa, on zawsze pierdoli o tym honie, kurwa, zajebanym. Często to gada. Naprawdę, on co chwilę gada o jakimś honie, kurwa. Że był kiedyś jakiś taki lol, tu kiedyś tam się coś tam działo, coś tam, coś tam, kurwa. Często to gada. Ale bam.
kontrolować go. I sobie ustawić bindy i mogłeś sobie grać dwoma ludzikami naraz. I ratowałeś grę. Tu kurwa możesz pałę zrobić.
Siema, Franio, siema.
Oczywiście zanim wyrzuciło tą postać, bo ją dopiero ją później wyrzucało po jakimś czasie. Ale jeszcze mogłeś ją tam kontrolować przez 5 minut, zanim wrócił. I to było zajebiste, a tu kurwa nic nie możesz zrobić, stary. Ja nie wiem, czemu w tym nie zrobią takich kurwa fajnych rozwiązań, na przykład Smackdowny z Honda. Człowieku, Smackdowny w Honie były tak kurwa zajebiste.
No a po co mają to robić?
Macie ulti tam w dziurę i chojte. No chodź. I brakuje tego śmietnika, którego nie ma po prostu. Który by jedno ulti i ich dobił. No czempionowi teraz grać jednym się nie wychodzi. Ty stary, ja umiem grać kurwa większością czempionów niż ty. Że mam chłopa 2 na 10 to nie jest oznaką
O kurde. Mama mówi, że większością czempionów umie grać.
tego, że ja nie umiem grać czempionem. To, że mam chłopa 1 na 5 to też nie jest oznaką tego,
Mammon, który gra tylko Nautilusem, Lux, Morganą i kurwa kim jeszcze w sumie. Nocturnem.
że ja nie umiem grać czempioną. To jest oznaką tego, że on poszedł na środek, nafidował i on poszedł na topa i nafidował. I gość ze stopa ma 18 na 5, a ze środka 7 na 1. I ty twierdzisz, że to jest umiejętność moja gry na bocie po drugiej stronie mapy, tak? To jaki ja miałem wpływ tutaj grając na idiotę, który się wypierdalał tu, idiotę, który się wypierdalał tu? Wytłumacz mi to, inteligentny człowieku, w tym momencie, bo wypierdalasz stąd. Jaki ja mam na to wpływ? Ja nie mam kompletnie wpływu na to, że gość po drugiej stronie mapy się wypierdala. Totalnie nie mogę nic zrobić. Miałbym wpływ, gdyby siedział koło mnie. Wtedy miałbym wpływ. Bo mu nacisnął przycisk reset komputera i by ze nie grał, tak? Skarnera, wiesz co? Grałem w Honie, podobnym ludzikiem do Skarnera. On się nazywał Rampage. I on był taki, że rozpędzał się, wpierdalał się puf, z dyni w gościa, dawał stuna, potem poprawiał drugiego stuna i właśnie ulti miał tak jak Skarner, zarzucał kurwa lasso na torbę chłopowi i go ciągnął. Kumasz co chodzi?
<laughs> Nie wiem, młody.
To by było podobne. Czy robię teraz challenge bezcukrowy? Tak, tak, tak. Kupiłem dzisiaj 3 kole 1,75 litra, niestety.
O! <laughs> Tak, robię challenge bez cukru. Kupiłem dzisiaj 3 kole.
A, miałem Instagrama sprawdzić, czy mnie jakieś fajne dziewczyny kochają, ale chyba nie. Niestety nie. Lajków też nie dostałem, sadgę. Sir Troll z Lethal Tempo na Blitz.
To dziwne, Nuzbar, dziwne.
Co to kurwa za build? Ten gość chyba ma coś z mózgiem.
Czy wiesz, że Wózkowy wjebał swoją podwyżkę na RP w LoL na koncie, gdzie i tak dostanie bana? No, Operon już tak zrobił chyba z 16 razy. Że dał RP, a potem bana miał.
Czemu Lethal Tempo?
Na ten nick twój.
Sierpa kupuje, ty mi nie mów, co ja mam kupić na Aszę, okej? Dzięki. Ja wiem, co się kupuje na Aszę i dlaczego to, a nie co innego. Sierp nie ma pewnej właściwości, której potrzebuje.
Kiedyś chyba 40 KRP kupił. Tak, było coś takiego, było coś takiego. Ktoś mu za chyba 500 zł RP kurwa kupił i dostał mamą bana po tygodniu. Głosu nie ma. Czy chyba, że ja wyciszyłem coś. Nie, no nie, po prostu nie ma głosu. Mógłby Bukas jakąś muzyczkę dodać, relaksującą. Czasami dodaję takie. No jedzie Blitzcrank. O kurde. Siema Krak, siema. Czy Bukas tu wpada? Czasem wejdzie, czasem wejdzie.
Może Nuzbar, jak się go namówi. No trochę krak. No a już zaczyna. Już się odpala. Dobra, burmistrz, dobra.
Nie wiem, nie mogę nic zrobić. Tak jest brąz, ale wyżej zobacz, no zobacz, no co ja mam i co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Powiedz mi, co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Weź mi to wytłumacz. Co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Powiedz mi. Zobacz, zobacz, zobacz psa, rozumiesz?
Nie, Karmek.
Zobacz, co pies
On nie mógł zwrócić Elden Ringa, bo ja go mam znajomych i on ma tam 13 godzin. Nie mógłby.
zrobił z ultem. Widziałeś to? I co ja mam zrobić? Powiedz mi. I co ja mam zrobić z takim chłopem? No ja nic nie mogę zrobić tu, stary. No kurwa, tu nie ma nawet teammateów moich, żebym cokolwiek zrobił. Nie ma ich, zobacz. On sobie za FK stoi, kurwa, śmieć. Człowieku. I co ja mogę tu zrobić, patrz.
<laughs> Ma Stańczyk, ma.
Mogę dostać, kurwa, ulta od nich, co jeśli nie.
<laughs> To jest ten hon, co mama mówił. Nie, no chyba nie.
No nic nie zrobię sam tu, widzisz. Nic nie zrobię sam.
I'm done.
Nie da się nagrać. To jest GG. No nie da się nic zrobić, stary, no. Fajny pomysł, jakbyś spierdalał stąd i nigdy więcej już tu się nie pojawił. Wspaniały pomysł, kurwa. Więcej, kurwa, fajnego, kurwa, miejsca dla fajnych ludzi, a nie dla śmietnika twojego pokroju, ziomuś.
O. Janabot nie mogę powiedzieć.
No i niestety.
Bo on nie chciał.
GG.
King, mi się wydaje, że tak, serio.
No pięknie. GG.
Daxil przeraża mnie to krzesełko.
Ja nie mogę nic zrobić tu.
I znowu piszę. <laughs> W sumie King mogę.
No nie wiem, więcej się nie da zrobić.
Dobra.
Po prostu impossible. Zero autobus w całym teamfighcie, zero normalnych słów w całym, kurwa, twoim żywocie. Ha, kurwa, co to jest w ogóle za build? Kurwa, co to jest w ogóle za build? Co jest w ogóle z tym chłopem nie tak? Co to jest w ogóle za build? To też moja wina pewnie, że mi takiego dżunglera brał z takimi temami, co?
<laughs>
Niestety. Oni nie są w stanie w 4 osoby trzech zabić. Nie są w stanie w...
Mamą gada do jakiegoś typa, co to za build, kurwa, Ludena kupuje na Nautilusie.
To jest po prostu niesamowite.
No to spokojnie, spokojnie.
Jak solo? Przecież tu cała ekipa była moja. Co ty pierdolisz, gościu? Szokali we mnie wskoczyła. Fajna ta strzałeczka jest. Pyk. <laughs> Prosto w bazie.
No fajna.
Źle. O. Po prostu morda się kurwie nie zamyka, niech wypierdala stąd, kurwa. Śmietnik jebany, chowam się, kurwa. Wypierdalaj ode mnie.
Ty, Databaka bana dostał.
Patrz, pudłowo. Aha.
Databaka bana dostał, no.
Nie no, aż jest słaba na tego, na carry. Na supporta jest ok, bo ten slow jest dosyć duży. Jaka ranga? Na tym koncie słaba. Moje odbanują mi za kilka dni dopiero.
A na deker już nie ma slowa.
Even in my heart I see.
Co to jest? Mammon kontra Dawid Jasper? Kurde, ale to jest safe? Nie wiem. No, patrzę.
Cześć. Co cześć, kurwo? Wyjebać ci z plaskacza?
Rozpierdolę ci głowę o beton, rozumiesz, kurwa jebana?
Dziękuję, ja nie skorzystam.
<laughs> Ja w ogóle pamiętam ten film, kurwa, tego Jasona kontra Freddy Krueger. Dobre to było. Ja w ogóle wszystkie, kurwa, filmy z tym Jasonem obejrzałem. Wszystkie. Ich chyba było, kurwa, z 12. Wszystkie obejrzałem. Ten z tym, kurwa, z tą maską i z maczetem. Kto wygrał? I chyba Freddy Krueger, ale on się to jakoś wydostał, kurwa, czy coś tam. Nie pamiętam, ale on jakoś... Bo to jakiś tam, kurwa, sen był, czy coś tam, nie, już nie pamiętam. Ale wszystkie filmy obejrzałem. Wszystkie filmy z Jasonem, mówię, chyba ich było 12. Nawet taki, kurwa, jeden był film taki dziwny, jakiś, że w kosmosie był ten, kurwa, Jason. Też to obejrzałem, jakiś mechaniczny. Z Freddym Kruegerem chyba większość filmów obejrzałem, ale z Jasonem wszystkie, wszystkie. Wszystkie jakie, kurwa, były, to oglądałem. A, patrzymy. Od początku, żeby klimat był.
Dobra, ogarnij się.
<laughs>
Oj, jak boli, oj.
Ten dźwięk Mammona, jak się wystraszył tych pająków, kurwa. Łe.
Zero kultury w ogóle!
Kurwa, ale ten śmiech tego Jaspera do tego Freddy'ego Krugera tak pasuje. Tutaj, jakby to normalnie w filmie było, patrzcie. Ja Jasper ma tu sweterek jak Freddy Krueger, kurwa. <laughs> Ja pierdzielę, aż super wymyślił, kurwa. Masakra. Super, super, naprawdę. Ja pierdzielę, że to jest hit. Wysyłam linka. Panowie, to ma kurwa 2 polubienia, nie, to tak nie może. Wyślijcie to też innym streamerom, bo to jest hit. Hit YouTube'owy, mocny materiał, no. Superanckie. No, <laughs> najlepszy materiał od dawna. Ja pierdzielę. Uch, Jasperowi trzeba pokazać. Ja bym nominację do Oscara, no ja tak samo bym dał.